Towarzysze, w związku z faktem, że na naszych oczach obserwujemy bardzo szybki proces zwijania się europejskiej gospodarki spowodowanej antyrosyjskim fanatyzmem, towarzysz Michał chciałby zaproponować kolejne dwie sankcje challenge. Na początek może słowo wyjaśnienia, czym są sankcje challenge. Jest to taka internetowa zabawa, gdzie na waszych social mediach, na Facebookach czy na YouTubie możecie nagrywać krótkie filmiki, gdzie tutaj realizujecie wyzwania zaproponowane przez towarzysza Michała. W poprzednim filmie zaproponowałem dwie sankcje challenge. Pierwsza ma związek z moim ubraniem, mianowicie ze względu na fakt, że w nadchodzącej zimie będziemy marznąć, nie będzie węgla, nie będzie gazu, no to właśnie zaproponowałem, żeby tutaj zakładając zimowe ciuszki w zimowych rękawicach 100 razy na klawiaturze napisać: na złość Putinowi, nie, będę marznął, na złość Putinowi, będę marznął, na złość Putinowi, więc to jest jakby pierwsza sankcja challenge. Druga sankcja challenge w związku z faktem, że będą problemy z ogrzewaniem wody. Tutaj już Niemcy zapowiedziały, że ze względu na oszczędności gazowe zostaną wyłączone baseny, bo to niemieckie baseny są ogrzewane za pomocą gazu i najprawdopodobniej mogą pojawić się także problemy wszędzie w całej Unii Europejskiej, problemy z dostarczaniem ciepłej wody, więc zaproponowałem kolejną sankcję, żeby właśnie sankcję challenge, takie wyzwanie, żeby szczególnie ci najbardziej agresywni rusofobii pokazali, jak bardzo nienawidzą Putina, żeby nagrali filmy, jak to wchodzą do wody, do wanny z zimną wodą, albo też biorą prysznic, myją włosy, no i właśnie krzyczą: będę się mył w zimnej wodzie, na złość Putinowi i tak dalej. Więc są to takie dwie sankcje challenge. No i tutaj w związku z faktem, że ten proces rozkładu europejskiej gospodarki postępuje, to chciałbym dzisiaj zaproponować kolejne dwie sankcje challenge. Pierwsza dotyczy wyrobów z celulozy. Wyrobów z celulozy, która to do produkcji celulozy kluczowym składnikiem jest właśnie gaz. Jest właśnie gaz, więc tutaj pojawiła się informacja, że ze względu na fakt, że tutaj ceny gazu strasznie wzrosły, rok temu za 100 metrów sześciennych gazu w Europie płacono jakieś $300. W tym momencie cena rynkowa, gdyż tutaj Komisja Europejska postanowiła urynkowić ceny gazu, postanowiła, żeby te ceny gazu były decydowane przez wolny rynek, żeby to spekulanci w Europie mogli spekulować, więc wolny rynek zwycięża na naszych oczach, wolny rynek doprowadza do tego, że właśnie ten fanatyzm antyrosyjski, fanatyzm i wolny rynek doprowadza do Do takiego cudownego koktajlu, że rok temu ceny gazu były $300 za 100 metrów sześciennych. Dzisiaj ceny gazu to jest 3,5 tysiąca dolarów za 100 metrów sześciennych, więc wzrost ponad dziesięciokrotny. A to wcale nie koniec. A to wcale nie koniec. No przypominam tutaj wszystkim tym rusopowom, że cały czas jednak jeszcze ten gaz z Rosji jest do Europy dostarczany. Cały czas kraje europejskie płacą Rosji, płacą Putinowi za rosyjski gaz, więc chcieliście tutaj ukarać Rosję, ukarać Putina, a i teraz płacicie za ten gaz 10 razy drożej. <laughs> No ale dobrze, no w związku z faktem, że tutaj no, pojawiły się problemy z tym, że ten gaz pojawił się, jest strasznie drogi, no to tutaj no, firmy zajmujące się przetwórstwem celulozy, celuloza, która jest takim kluczowym składnikiem do produkcji wyrobów takich jak papier toaletowy, jak chusteczki higieniczne, jak papier po prostu do produkcji książek i wiele innych tutaj towarów, no to one zawieszają produkcję albo też tą produkcję bardzo ograniczają. No jest to pewien problem, który mnie osobiście dotyczy. Może powiem dlaczego. Ze względu na fakt, że jestem ojcem, no to towarzysz Michał zużywa bardzo dużo produktów związanych z celulozą. Przede wszystkim używam pieluszek. Używam pieluszek i mam tutaj właśnie torbę pieluszek. No, mamy 44, no już troszkę jest zużyte. Mam także, zaopatrzony jestem dobrze, jest tutaj nieotworzone pudło z kolejnymi dwoma, a więc widzicie 88 pieluszek, no ale być może już niedługo te pieluszki będą takim towarem deficytowym. No zresztą jak ktoś ma małe dziecko, to wie, że ta celuloza jest potrzebna właściwie na każdym kroku, nie tylko pieluszki, ale także waciki, ale także chusteczki i właściwie cały czas ta celuloza jest potrzebna. Co prawda za moich czasów, kiedy ja byłem dzieckiem, to celulozy podobno nie używano. Tutaj pamiętam, jak w mieszkaniu, w którym się wychowywałem, tam w jednym pokoju były takie sznurki pod sufitem i tam podobno te sznurki zostały powieszone po to, żeby tam suszyć pieluszki tetrowe. Jak działają pieluszki tetrowe? Towarzysz Michał nie wie i nie chce wiedzieć. Być może właśnie fakt, że moja mama stała się taką gorliwą feministką walczącą o prawo do aborcji, to jest właśnie ta trauma po korzystaniu z pieluszek tetrowych. No w każdym razie towarzysz Michał w tym momencie informuje, że jako taki typowy ojciec XXI wieku, wychowany na pampersach, nie chce tutaj powrotu do pieluszek tetrowych. I jeśli okaże się, że ceny pieluszek To niestety tutaj zostanie ukarany mój syn. Mój syn, który ma już 2 lata i pół roku, niedługo będzie miał 2 lata i 7 miesięcy i jest to już czas najwyższy, żeby przeszedł na nocnik. Już niektóre dzieci przechodzą na nocnik mając lat 2, a mój synek cały czas na ten nocnik nie chce iść. Nie chce iść, ma jakąś blokadę, więc w momencie, kiedy będzie trzeba płacić duże, duże pieniądze na te pieluszki i te pieluszki mi się skończą, to po prostu nie chcę, ale muszę, posadzę mojego Mikołaja na nocnik i powiem mu: teraz robisz na nocniku. On mówi: nie chcę, nie chcę, no to krzycz, na złość Putinowi będę robił na nocniku. <laughs> No w każdym razie żarty żartami, no ale tutaj ta sankcja challenge no, dotyczy jakichś tam braków w ogóle no, w tych wszystkich strategicznych towarach. No to jest jakiś taki ten temat papieru toaletowego, był to zawsze taki temat do śmiechu, gdzie naśmiewano się z Polski Ludowej, że w PRL-u były problemy z dostępem do papieru toaletowego. No przypomnijmy, że jeśli chodzi o dostęp do papieru toaletowego, to właśnie papier toaletowy, upowszechnienie papieru toaletowego wśród polskiej populacji to jest właśnie ta cywilizacyjna zasługa Polski Ludowej. No przypomnijmy, że w II Rzeczpospolitej to tego typu problemy rozwiązywano przy pomocy liści, ewentualnie gazet, zwłaszcza tych gazet kościelnych. Więc fakt, że w ogóle Polak przestał podcierać się liściami, Polak przestał podcierać się jakąś trawą czy słomą, a zaczął używać papieru toaletowego, to jest właśnie cywilizacyjna zasługa Polski Ludowej i najprawdopodobniej dzisiaj w Polsce kapitalistycznej będzie trzeba wrócić do tej tradycji z kapitalistycznej II Rzeczpospolitej, a więc szukajcie liści, już należy chodzić do lasu nie tylko po chrust, ale także po liście. Więc ja proponuję właśnie taką sankcję challenge. Aha, no tutaj jest informacja z Wielkiej Brytanii, że w Wielkiej Brytanii w ramach właśnie przygotowywania się na problemy z dostępem do papieru toaletowego reklamowany jest taki produkt, mianowicie ekologiczny papier toaletowy. Składa się to z takich 20 szmacianych ręczniczków, które się tam jakoś składają na rzepy, także właśnie jest takie 20 ręczników, jeden przykleja się do drugiego, można to zwinąć i następnie, kiedy to wisi w toalecie i kiedy korzystacie, to bierzecie taki ręczniczek, używacie, a następnie wrzucacie do jakiegoś tam pojemnika i kiedy to jest pełny ten pojemnik, no to to się pierze, więc to jest recykling, więc w ramach właśnie, więc zapomnijcie o takim jednorazowym papierze toaletowym. Zresztą tutaj w kontekście ostatniego filmu, za który byłem krytykowany. No byłem krytykowany, że mówienie o pewnych sprawach tam związanych z naturalnym nawozem, no to troszkę obniża powagę kanału, więc przepraszam. Przyjmuję krytykę, nie będę mówił już o produkcji nawozu naturalnego, ale jakby od tej strony akurat można optymistycznie patrzeć w przyszłość, no, że jeśli właśnie brakuje nam nawozów sztucznych i mamy przejść na nawozy naturalne, to fakt, że nie będziemy zanieczyszczać tych nawozów naturalnych papierem toaletowym, no to jest to jakaś dobra wiadomość, no, że będziemy mieli w tym momencie taki 100-procentowy surowiec. No ale dobrze, więc proponuję właśnie sankcje challenge, no nie wiem, no żeby właśnie, żeby tutaj, nie wiem, panowie, nie wiem, pan Zandberg, przedstawiciele partii Razem, czy jakikolwiek inny rusofob właśnie pokazał, jak on sobie radzi bez papieru toaletowego. Więc jest to ten pierwsza, jeszcze nie mam pomysłu, jak to zrobić. No mam pomysły, no ale no YouTube może mi skasować kanał, jak nagram, więc właśnie zastanawiam się, jak tutaj to zrobić, żeby właśnie ugryźć ten temat braku papieru toaletowego, a równocześnie no, spełniało to jakieś tam normy kulturowe. Dobrze, więc jest to jakby pierwsza sankcja challenge, no czy trzecia już, a czwarta sankcja challenge, którą chciałbym zaproponować, wynika z kolejnych problemów polskiej gospodarki. Mianowicie tutaj poprzednia sankcja challenge była spowodowana właśnie kryzysem na rynku produkcji nawozów sztucznych, no i okazuje się, że jakimś tam produktem ubocznym tej produkcji nawozów sztucznych jest produkcja CO2. Jest produkcja CO2, który to CO2 mający złą sławę, że tutaj to CO2 wpadające do atmosfery powoduje zmiany klimatyczne, no ale to CO2 jakoś tam w formie płynnej jest wykorzystywane między innymi do konserwowania żywności. CO2 jest także kluczowym składnikiem do produkcji napojów gazowanych. No właśnie ten gaz w napojach gazowanych to jest CO2. Więc ja tutaj proponuję sankcję challenge, żeby właśnie, no, żeby jakiś rusofob, żeby jakiś właśnie taki fanatyczny zwolennik Zełenskiego, który tam codziennie modli się do klauna w zielonej podkoszulce, żeby właśnie pokazał, jak bardzo kocha Zełenskiego. A więc jutro otwórz piwo i to piwo wstrząśnij, otwórz i zostaw to piwo na jeden dzień, tak żeby się w całości wygazowało, a następnego dnia to piwo wygazowane wypij. Ewentualnie możesz w ten sposób pić wygazowanego szampana.